Ojej, ale dzisiaj ciepło na dworze, a mnie tak się nie chce. Nie chce mi się, bo jestem chory, nikomu nie polecam. Znacie na pewno to uczucie. Gorączka, kaszel. Nie chce się robić nic, tylko leżeć, zamknąć oczy, przykryć się kocem. No ale cóż, jak się ma zwierzęta, to trzeba o nie dbać, więc wypuszczę je na tak zwany zielony wybieg, ponieważ dzisiaj świeci słońce i chciałbym, żeby one troszkę z tego słońca jeszcze skorzystały, a przy okazji opowiem wam o kurach, tak jak w tytule. Wydziobane kury, obdarte ze skóry. Nawet człowiek nie czuje, jak mu się rymuje. Zapraszam kurki na zielony wybieg, na sałatki i inne smakołyki. Siadamy na ławie i gadamy o sprawie. Znowu, znowu mi porosły te badyle tutaj od tej śliwki. Nawet nie wiem kiedy, ale to nic. Nieważne. Najpierw im tutaj rzucę jakieś resztki z mojego śniadania. Troszkę warzyw, a więc rukola, szpinak i za chwilę je zaprosimy. Zobaczymy, jak będą biegły tutaj na tą zieleninkę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zapraszam, zapraszam.
A więc tak, tutaj na końcu mojego zielonego wybiegu, zielonego latem, no bo teraz jest koloru brązowego, na jego końcu o tej porze roku jeszcze można liczyć na troszkę promieni słonecznych. Tutaj kurki zapewne za chwileczkę przyjdą, jak tylko zjedzą to, co im wysypałem. Ten szpinak, tą rukolę i jakieś tam parę innych rzeczy. A w tak zwanym międzyczasie ja sobie tutaj przycupnę i powiem wam słów kilka na temat kur, można powiedzieć, obdartych ze skóry, bo chciałbym pokazać wam kilka zdjęć, a przy okazji powiedzieć, co zmotywowało mnie do nagrania takiego odcinka. Bo już kiedyś taki odcinek na tym kanale był. Trudno mi sobie teraz przypomnieć dokładnie, czy to było rok temu, czy 2 lata temu. Natomiast zupełnie niedawno, kilka dni temu, otrzymałem komentarz od pewnej pani, która widząc zdjęcie, tak zwaną miniaturkę do filmiku, napisała do mnie komentarz, mówiąc, jak ja sobie to wyobrażam, co ze mnie za hodowca, że ja dopuściłem do tego, że kura wygląda w taki, a nie inny sposób, że jest obdarta ze skóry, że w ogóle nie dbam o kury. No, jednym słowem, bardzo mocno mnie skrytykowała. A przecież to było tylko zdjęcie do miniaturki filmiku. Żadna moja kura nie wyglądała w taki sposób. Więc troszeczkę jest mi z tego powodu przykro, że niektórzy piszą komentarze, zanim jeszcze zapoznają się z tematem. Zwłaszcza takie negatywne komentarze, krytykujące komentarze, bo ja rozumiem, że można tam wstawić łapkę, czy serduszko, czy napisać pozdrowienia, jak się filmiku nie obejrzy. Ale żeby od razu tak mocno krytykować i oskarżać człowieka o coś, czego nie zrobił, no to jest już troszeczkę takie, powiedziałbym, przykre. Ale cóż, takie rzeczy również się zdarzają. A wracając do tematu kur, które wyglądają jak obdarte ze skóry, to po prostu kury się pierzą. Pierzą się kilka razy, pierzą się każdego roku. To pierzenie zaczynają już od najmłodszych swoich dni, ponieważ kiedy się wyklują z jajka, to pierwsze pierzenie przechodzą, kiedy zrzucają puszek i wyrastają im prawdziwe, już te stałe piórka.
Kolejne pierzenie przechodzą każdego roku w porze letniej, mniej więcej w lipcu, w sierpniu, i wówczas tracą dużo piór. Z badań naukowych wynika, że im bardziej produktywna jest kura, a więc im jest lepszą nioską, im więcej jaj znosi, tym więcej piór traci. Czyli taka bardzo mocno produktywna nioska może stracić nawet wszystkie pióra. U mnie na szczęście się to nie zdarza, nie zdarzało. Oczywiście czasami kurki chodziły bez upierzenia, tu i ówdzie. Zwykle tracą upierzenie gdzieś tutaj na plecach i na szyi. Przyczyniają się do tego również koguty, bo nie tylko pierzenie, ale również koguty, które wskakują na kury, powodują swoimi pazurami to, że te pióra na grzbietach kurek się po prostu niszczą. Doskonałym przykładem takiej utraty piór właśnie z powodu kogutów jest moja kurka rasy karzełek kochin lokowana. Moja śliczna, biała, puszysta kulka, bailarinka. Zobaczcie, jak ona w tej chwili pięknie wygląda. A jeszcze kilka miesięcy temu miała te plecy oraz głowę zupełnie pozbawioną upierzenia. Nie bój się, nie bój, nie bój. Pięknie wyglądasz. Tak więc, jak wspomniałem, jeśli wasze kury tracą pióra z przyczyn naturalnych, to nie ma się za bardzo czym martwić. Jak wspomniałem, taka utrata piór zdarza się najczęściej w okresie letnim, w sierpniu, wrześniu i taka wymiana piór u kur trwa nawet 8, 6, 8, może nawet 10 tygodni, w zależności od dokarmiania, w zależności od tego, czym karmimy kury, ponieważ one w okresie pierzenia się potrzebują bardzo dobrych składników odżywczych. Już o tym mówiłem niejednokrotnie, że podstawowym budulcem piór u kur jest białko. Więc w tym okresie, kiedy one tracą pióra, kiedy te pióra muszą im odrosnąć, w ich diecie powinno pojawić się więcej białka. Jeśli tego białka im nie dodamy, na przykład w postaci mielonego mięsa, o czym nie wszyscy wiedzą, to wtedy kury co robią? Zaczynają szukać tego białka, tych składników odżywczych gdzie indziej. Gdzie? Jak mówiłem, Podstawowym budulcem piór jest białko, więc jeśli nie mają skąd brać, to będą wydziobywały sobie te pióra. Jedna od drugiej będzie wydziobywała pióra i będzie to zataczało taki niekończący się krąg wydarzeń. Te pióra będą im odrastały, one będą sobie te pióra wydziobywały i tak w kółko i w końcu te pióra im nie odrosną. Przyjdzie zima i wtedy sprawa jest już troszkę bardziej skomplikowana, bo o ile jeszcze kiedy zima jest taka jak w tej chwili, właściwie to jeszcze nie ma zimy, ale te zimy ostatnio są dość, powiedziałbym, ciepłe. Ale jak przyjdzie śnieg, mróz, to taka kura pozbawiona piór po prostu wam będzie marzła, co będzie skutkowało tym, że zacznie chorować i po prostu zakończy swój żywot. Tak więc raz jeszcze należy zwrócić uwagę na odpowiednie odżywianie kur. I nie tylko w okresie pierzenia, ale tak w ogóle, czyli dostarczać kurom w ich diecie białko, witaminy oraz minerały. Jak to robić? O tym wspominałem już w innych odcinkach. Ten odcinek poświęcony jest pierzeniu się ogólnie rzecz biorąc, utracie upierzenia przez kury. I tak jak wspomniałem, może podsumuję to na koniec tego materiału. Kury tracą pióra z powodu kogutów, z powodu naturalnego pierzenia się, a chodzą łyse i wydziobane z powodu nieodpowiedniego dokarmiania. Więc wszystko w waszych rękach. Jeżeli wasze kurki chodzą łyse, bez piórek, to czym prędzej kupcie mielone mięso. Można takie mielone mięso kupić gdzieś tam w internecie. Mielone mięso dla psa, jak sobie wpiszecie, to wam wyskoczy. One to bardzo lubią. Takie mrożone kostki. Super sprawa. Minimum 2 razy w tygodniu. No i czekać, czekać z nadzieją, że zima... O! A ten czekał, aż zacznę nagrywać i mi tu będzie latał po moim niebie. Tak, więc moi drodzy, mam nadzieję, że troszeczkę przypomniałem, że troszeczkę poruszyłem i wyjaśniłem kwestię utraty piór przez nasze kury. Natomiast sponsorem dzisiejszego tematu, dzisiejszego odcinka są Państwo Juszkowscy, którym serdecznie dziękuję za cegiełkę wspierającą.
Dziękuję wszystkim VIP-om i promotorom, którzy do tej pory pomagali, pomagają i pomagać będą. I dla was wszystkich wielkie, ale to wielkie brawa. A w dzisiejszym odcinku jeszcze rzut okiem na gniazda. Co tutaj się w tych gniazdach ciekawego dzieje. Tutaj mam dwa jajka. Dwa jajka to dosyć tak mało, powiedziałbym. No ale dni są krótkie, słońca mało. Temperatura też nie jest jakaś super, więc na razie zostawię te jajka tutaj. Mam nadzieję, że przez tych kilka dni tej cieplejszej pogody kurki zaczną się troszkę lepiej zachowywać. Przybiegłaś, tak, przybiegłaś. Zobacz, już wszystko jest zjedzone. Nie bój się, nie bój, bo ja sam w strachu. Tak więc, cóż, w dniu jutrzejszym, bo dzisiaj jest poniedziałek, odcinki zwykle publikowane są poniedziałek, środa, piątek. Natomiast w dniu jutrzejszym opublikuję taki odcinek troszkę niezwiązany z tematyką kur, więc jeśli kogoś nie interesują tematy niezwiązane z kurami, to nie musicie tego oglądać. Natomiast skontaktowała się ze mną pewna firma sprzedająca urządzenia grzewcze, co zaowocowało nagraniem filmiku, który opublikuję jutro. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.